Witajcie, kochani. Poczekam chwilę, może ktoś się pojawi, bo to taki niespodziankowy, spontaniczny live. Stwierdziłam, że skoro mam chatę wolną e, i spodziewam się gościa, e, któremu chcę podziękować, właśnie wykonując mu e, pyszne ciasto, jabłecznik. Hejka! Właśnie będę robiła jabłecznik. Fajnie, że się zbieracie. E, to był tak, taki spontaniczny live przy niedzieli. E, spodziewam się gościa, któremu chcę zrobić e, w ramach podziękowania za pomoc e, pyszne ciasto. E, jabłecznik tym razem. Więc pokażę Wam, nie będzie to typowy live edukacyjny z gotowaniem, który zwykłam robić, ale będzie, ale będzie bardzo pysznie. <laughs> Cześć Justa! O, dajcie znać w ogóle skąd mnie oglądacie, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. O, dzięki Justka za, za serduszko. Serduszko dla Was. Dobra, słuchajcie, więc ciasto jest bardzo proste. To jest jedno z szybszych ciast, które można wykonać w Thermomixie. A jak wiecie, ja jestem mamą dwójki dzieci, męża mam za granicą. Cześć Edyta! U mnie dzisiaj szarlotka tradycyjna. Mm, uwielbiam, w ogóle ciasta jabłkowe kocham na maksa. Słuchajcie, no właśnie, y, jestem mamą dwójki dzieci, y, męża mam za granicą, y, jestem tutaj praktycznie sama, nie mam ani żadnej babci, ciotki, nikogo, kto by mi, wiecie, pomógł i pomógł ogarniać, wszystko sama ogarniam. Nie żalę się, chcę Wam powiedzieć tylko, przez, że dlatego właśnie szukam sprawdzonych, szybkich przepisów i takimi się z Wami przede wszystkim dzielę, które można łatwo wykonać, które nie zabiorą nam dużo czasu, no bo wiadomo, skoro nie dysponujemy dużą ilością tego czasu, to czasami nie chce nam się nawet gotować i nic robić. No ale kiedy mamy takiego pomocnika, Thermomixa w domu, w kuchni, to naprawdę jest to o du- dużo, dużo prostsze. Ja sama w ogóle zanim się zdecydowałam e, kupić Thermomix, to też to zajęło mi około roku, tak? Dojrzewałam do tej decyzji i robi, rozumiem, że niektórzy moi klienci też muszą e, dojrzeć do tej decyzji. Ale też Wam cześć Paulinka, znowu się widzimy. <laughs> Tak, bo my, ja już dzisiaj miałam live'a na grupie zamkniętej, tej, gdzie są moi klienci. E, właśnie a propos omówienia diety niskoglikemicznej, którą dzisiaj wrzuciłam tam na stronę. Więc dobra, nie przedłużamy, bo rozumiem, że jest niedziela i Wy też macie, chcecie mieć czas dla swojej rodziny, więc po prostu zaczynamy, tak? Rozpocznij gotowanie. Piekarnik rozgrzać do stu osiemdziesięciu stopni. Pierwszy krok. Oczywiście mój już się grzeje. Dalej, natłuścić okrągłą formę dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem, odstawić. Nie natłuszczam, nie lubię się w to bawić, wolę pognieść papier i dopasować go w formę, I wtedy łatwiej jest nawet wyciągnąć ciasto z formy, tak? Nie trzeba jej wkładać do zmywarki, wystarczy przepłukać, a to naprawdę ułatwia życie. Staram się znaleźć takie sposoby, które po prostu i mi przyspieszą, i Wam przyspieszą, i tym się właśnie chcę z Wami dzielić, żeby pomóc Wam zorganizować ten czas w ciągu dnia na tyle, żebyście miały, bo głównie do Was, do kobiet mówię, żebyście miały dla siebie czas. I pamiętajcie o sobie. Wy też jesteście ważne. Nie tylko rodzina, nie tylko dzieci, nie tylko mąż, tak? Nie tylko mama, dla której czasami, cześć Iza, dla której chcemy czasami coś zrobić, pomóc, tak? Ale my też jesteśmy ważne. Okej. No i ostrym nożem pociąć, e, ponacinać równolegle ćwiartki trzech, czterech jabłek, uważając, aby nie porozcinać ich całkiem. No i ja mam tu pokrojone, one są tu wzdłuż przekrojone nożem. E, nie widać tego, chyba nawet nie uda mi się rozszerzyć. O, no pękło, ale to nic, ułożymy na cieście. Więc e, co jeszcze zrobiłam tutaj, bo nie wiem, czy to było, odstawić. Pokropiłam wszystko sokiem z cytryny, żeby mi te jabłka nie, nie ciemniały, tak? Żeby one taki fajny, ładny kolor zachowały nawet po pieczeniu, bo to oczywiście rzutuje na efekt końcowy. No i dobra, sto trzydzieści gram masła miękkiego pokrojonego na kawałki. Tak, mamy tutaj odważone. Ja już odważyłam je wcześniej, dlatego że wyjęłam je z lodówki. Nie trzymam masła na blacie, tylko trzymam je z reguły tu. <coughs> Ok, kawałek trochę za dużo. Uuu, już, słuchajcie, już rozrabiam, nie? Przecież nie byłabym sobą. E, trzy jajka. Wszystko musi być w temperaturze pokojowej. Tutaj nie ma miejsca na temperaturę, na jeden składnik, który będzie miał niższą temperaturę z lodówki. Nie może być. Więc wrzucamy jajka. Oczywiście też można o naczynie. No papier by się przydał, nie? Dobra. Trzy jajka. Dalej. sto pięćdziesiąt gram cukru. Oczywiście możemy zmodyfikować ilość cukru i dać mniej. Ja dam sto, sto trzydzieści, ale dam też... E, cześć Aniu! Ojej, e, ty petarda jest. Dziękuję. <laughs> Dobra, wyspałam się dzisiaj i zrobiłam coś dla siebie i dlatego e, czuję się po prostu lepiej. Wam też polecam. E, tak, dokładnie. Przed chwilą byliśmy na live'ie na grupie, teraz jesteśmy na live'ie tutaj. Ok, sto trzydzieści gram cukru damy.
I ja zawsze do ciast, nawet jeśli nie ma w przepisie, dodaję trochę cukru waniliowego. Oczywiście jeszcze nie zrobiłam sobie, znaczy zrobiłam, ale bardzo szybko mi się rozszedł cukier waniliowy z Thermomixa, po prostu momentalnie, no bo wiadomo, to ktoś przyjdzie, a dam Ci trochę cukru waniliowego, jest przepyszny, no. I później ja sama, nie, szewc bez butów wchodzi, więc e, mam na razie takie z torebki, ale właśnie muszę się zmobilizować do tego, żeby zrobić znowu. No i wsypuję, nawet jak nie ma w przepisie, to wsypuję trochę tego cukru waniliowego, bo on daje taki fajny smak. Nawet jak robię biszkopt, to do biszkoptu, słuchajcie, zawsze daję trochę cukru waniliowego i zawsze te, cia-, te torty bardzo fajnie smakują i wszyscy sobie chwalą. No to to jest jeden z sekretów, które yy, robię przy wykonywaniu tortów. Brandy opcjonalnie. Nie mam brandy, yy, więc nie ten. Ktoś tutaj... Okej, nie wiem, czy to jest... Dodaj, okej. Poczekajcie, dodaj. A, poczekajcie, dodam. Aha, dobra. Nie ogarniałam, co się dzieje.
Ale teraz już ogarniam. No i zobaczcie, kolejny składnik, dwieście gram mąki pszennej. U mnie, wiecie, standardowo mąka orkiszowa, więc dajemy mąkę orkiszową dwieście. Zamieniamy ją dokładnie tak samo. Nie, czyli nie jest aż tak mocno oczyszczona ta mąka. Dobra, w związku z tym będzie... Um, y, cześć, cześć Kasiu, Boże, fajnie, że jesteście. Dobra, i y, u mnie zamiast, y, y, Boże, proszku do pieczenia z reguły po prostu idzie soda. I tak samo pięknie ciasta rosną, więc nawet jak wy nie macie proszku do pieczenia, a macie sodę, dajcie sodę, w ogóle się nie przejmujcie, nie ganiajcie tego chłopa do żabki, niech on sobie posiedzi przed tym telewizorem, jak potrzebuje, albo pobawi z dziećmi, damy radę z sodą. <laughs> Dobra, trochę tej sody. No i widzicie, to jest łyżeczka, ja wszystko na oko sypię, nie? Szczypta soli. E, I no właśnie, nie ma tutaj. Cześć, e, cześć Elżbietka. E, słuchajcie, nie ma w przepisie, ale w związku z tym, że to jest ciasto z jabłkami, to nie wyobrażam sobie nie dodać cynamonu. Można też jabłka opruszyć tym cynamonem. Hmm, właściwie to nawet była fajna opcja. Trochę opruszę tutaj, trochę wrzucę tutaj i będzie z cynamonem. Dobra, no i zobaczcie. No i tak to wygląda. Sama nie wiem, co do końca z tego wyjdzie. Robię pierwszy raz to ciasto, ale jedziemy, tak? Ustawiamy obroty sześć dwadzieścia sekund z tym e, ganianiem do sklepu. No, <laughs> każda z nas to rozumie. Słuchajcie, mój mąż też nieraz biegł do sklepu, <laughs> jak czegoś nie było. O, mojemu Patrykowi bardzo się podoba to, co powiedziałaś. Cześć, Patryk!
Dajcie trzy sekundy. Trzy sekundy. Wlać ciasto do formy. Czy to nie jest szybkie? Dobra, odstawię mąkę, żebym miała tutaj miejsce. Eee, położę. Dobra, naczynie miksujące będzie łatwiej. Cześć, cześć, super. No dobra. Weźmiemy blaszkę. Tak, widać, widać? O! Dobra. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda. Dość gęste ciasto, ale no wymieszane pięknie. Słuchajcie, zobaczcie, jaka konsystencja. Super. No dobra, więc wykładamy tu na blachę. Zobaczcie, najpierw kopystką w dół, a potem zgarniamy i wyciągamy, tak? Na początku może wydawać się to trudne, trochę skomplikowane, ale wierzcie mi, że z czasem, kiedy zaczynacie działać w Thermomixie i gotować, to to jest po prostu, robi się bardzo, bardzo proste. No właśnie, tutaj faktycznie ten papier będzie się ślizgał, ale wystarczy go przytrzymać, rozprowadzić ciasto. Iza, widzę, że piszesz, poczekaj, rozprowadzę i zaraz ci odpowiem. Dobra. Mm. Jeszcze. Jeszcze coś tam się z naczynia wyskrobie. Dobra. Ok. Czyli rozprowadzamy. Jeszcze. Jeszcze coś tam z kopystki. Mm. Wow. Mm. Taka nuta, delikatna nuta cynamonu. Coś fantastycznego. Dalej. Rozprowadzić przy pomocy kopystki i na wierzch poukładać, e, poukładać obok siebie przygotowane ćwiartki jabłek nacięciami do góry. I jest, słuchajcie, nawet jest filmik. Może i Wam pokażę, poczekajcie. Wezmę Was, zdejmę z tego. Zobaczcie, nie wiem, czy widać. Zobaczcie, jest filmik. Możecie sobie obejrzeć.
O. I tak w niektórych przepisach macie pokazane, jak co przygotować. Jeśli nie jesteście pewni, nie potraficie, nie zniechęcajcie się, bo w wielu przepisach zobaczycie taki filmik, który Wam podpowie, co dokładnie krok po kroku robić. Właśnie, dlatego ten Thermomix jest tak fantastyczny. Okej, Iza, co to za przepis, Aniu? To jest e, dokładnie jabłecznik. Po prostu nazywa się jabłecznik. O, Paulina się wita z Izą, super. Cześć dziewczyny. <laughs> No dobra, słuchajcie, jabłuszka teraz, tak? Ja tutaj wymieszam je po prostu, przemieszam troszeczkę i tak jak na filmiku e, poukładam je do góry. Najpierw dookoła, a później wypełnię środek. Dobra. Jak myślicie, czy obdarowana osoba będzie się cieszyła z takiego wypieku? Czekajcie, o, ustawię tak, będzie lepiej chyba widać. No. Okej, dobra. Poprzestawiam, dobra, żeby tu jeszcze jedno jabłko się wcisnęło. I jeszcze do środeczka. I zostało mi parę jabłek, to będę mogła sobie podgryźć. Zobaczcie. Wbijamy, tak? Wbijamy tak, żeby do dna sięgnęło, bo to ciasto jeszcze nam ładnie urośnie. No i zobaczcie, jak pięknie. Teraz po prostu wrzucamy je do piekarnika. Nagrzał mi się? Nagrzał, dobra. Ok. No i zobaczcie. I nie wiem, ile trwa live. Zobaczcie, ile mi to zajęło. To była dosłownie chwila e, przygotowanie tego ciasta, tak? Więc nawet jeśli goście do Was zadzwonią, tak? Hej, wpadamy za pół godziny. I co teraz, tak? No kiedy masz Thermomix, to nie jest dla Ciebie żaden problem, bo albo jakiś deser zrobisz, albo lody, jeśli wpadną z dzieciakami, tak? Sorbetowe, pięć min- pięć minut. Tylko. I potrzebujesz jedynie jakie, jakieś mrożone owoce i banana, który da Ci, yy, że tak powiem, kremową konsystencję. Jak nie masz banana, możesz mieć ja, jajko, bo wtedy możesz zrobić lody w stylu jagodowej pianki, które są absolutnie fantastyczne. Kiedyś muszę Wam pokazać, jak te lody się robi. Także ja Wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj na tym spontanicznym, krótkim live'ie. Przypominam, że teraz jest możliwość kupienia limitowanej wersji Thermomix czarny. Jeśli może do Waszej kuchni pasuje, to może to jest właśnie ten moment, już nigdy w historii nie będzie. Dziękuję za te serduszka. Boże, kocham Was. Ja naprawdę Was uwielbiam, kocham i w ogóle z miłością robię te live'y, z miłością dzielę się e, swoją wiedzą, e, swoimi wskazówkami, żeby Was e, wspierać i bardzo Wam dziękuję za każdy komentarz i za to, że Udostępniacie moje posty, udostępniacie moje live'y, polecacie mnie. Jestem ogromnie wdzięczna. Dzięki waszemu zaangażowaniu i waszym poleceniom ja mogę robić to, co robię dla was, czyli dzielić się tą wiedzą e, po prostu, żeby wam pomóc. Także dziękuję wam jeszcze raz bardzo. A jakbyście słyszeli, że ktoś marzy o Thermomixie, to wiecie, kogo polecać. Tak, tą, tą, tą tutaj panią, tak. <laughs> Dobra, jeszcze raz pięknego dnia. Ja kończę i oczywiście postaram się zrobić jakieś fantastyczne zdjęcie, e, które, e, że tak powiem, będzie uwieńczeniem tego pięknego live'a. Pięknego dnia, pięknej niedzieli, e, dużo miłości e, i pięknego czasu z rodziną. Ściskam Was. I do zobaczenia jutro, bo mamy jutro o trzynastej live. Każdy poniedziałek, środę i piątek są regularne live'y o godzinie trzynastej. Buziaki. Pa!